Hej, lecimy z kolejnym cotygodniowym przeglądem newsów i ciekawostek ze świata idei, zaczynając od tego, że jak mogliśmy przeczytać już w sobotę, bojownicy Hamasu wystrzelili w kierunku Izraela ponad pięć tysięcy rakiet. W tym samym czasie do izraelskiego regionu przy granicy z Palestyną wkroczyły uzbrojone palestyńskie bojówki. Hamas dokonał ataku z zaskoczenia i oświadczył, że to dopiero początek. Dowódca Hamasu Mohammad Deif oświadczył w sobotę rano, że palestyńska organizacja postanowiła położyć kres izraelskim zbrodniom. Izraelska armia odpowiedziała ogłoszeniem stanu wojny. Minister obrony Joaw Galant powiedział, że Hamas rozpoczął wojnę przeciwko państwu Izrael, ale to Izrael wygra. Według agencji prasowej A P palestyńscy bojownicy ze strefy Gazy wjechali na motocyklach na terytorium Izraela, między innymi do przygranicznego miasta Sederot. Niektórzy z nich dokonali desantu na paralotniach. W mediach społecznościowych krąży już kilka filmów przedstawiających uzbrojone bojówki przemieszczające się przez izraelskie dzielnice. Hamas pojmał również obywateli Izraela. Bilans ofiar pierwszego dnia starć wynosił trzysta osób, jednak eksperci przewidują, że wartość ta będzie w najbliższych dniach lawinowo rosnąć. Tak, na stan z dzisiejszego poranka liczba ofiar zabitych przekroczyła już ponad tysiąc sto osób i cały czas rośnie. Pojawia się również opinia sugerująca, że Hamas nie mógł wybrać lepszego momentu na tak zmasowany atak. Kraj bowiem jest pogrążony w największym kryzysie politycznym od wielu lat, związanym ze zmianami w Sądzie Najwyższym Izraela, który silnie podzielił nie tylko społeczeństwo, ale także armię i służby bezpieczeństwa, wśród których część oficerów otwarcie występowała przeciwko władzom Izraela. Właśnie w tym podziale wielu dopatruje się przyczyn tak spektakularnej porażki służb Izraela, które atakiem zostały kompletnie zaskoczone. Izraelska armia odpowiedziała nalotami na strefę Gazy. Izraelski minister obrony Joaw Galant ogłosił wyjątkową sytuację bezpieczeństwa w promieniu osiemdziesięciu kilometrów od tej strefy. Ma to pozwolić izraelskiej armii na lepszą ochronę ludności cywilnej, tak brzmi komunikat. Zaznaczmy też, że trwa też ewakuacja polskich turystów z Izraela. Prezydent Andrzej Duda zadecydował o wysłaniu po nich samolotów wojskowych, samolotów transportowych. Pierwsze z nich już wróciły z uratowanymi ludźmi do Polski. No i to jest, cóż można powiedzieć, po prostu kolejny dramat, który trzeba dorzucić tego, do tego wszystkiego co innego, co się już obecnie pali. I paradoksalnie może mieć to nawet jakiś wpływ na kampanię wyborczą w Polsce jeszcze, no bo tam rząd wysyła wojsko, żeby ratować Polaków ze strefy wojny i wygląda, że robi to skutecznie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast y, spekulować, w którą stronę to wszystko pójdzie, jak to się skończy, to nawet nie ma sensu na tym etapie i z naszej perspektywy. Za to <laughs> można zauważyć, że o ile na szczeblu politycznym polskim, no to wiadomo, wspieramy tych, których opłaca się wspierać, ale ja też odniosłem wrażenie, że w polskim internecie no to trwa gorąca debata, kto tu jest zły, kto jest jeszcze gorszy w tym konflikcie i tak dalej, i tak dalej. No i zazwyczaj przyjmująca takie objawy, że no albo oczywiście, że Żydzi mają prawi, prawo palić terrorystów żywcem, albo że Hamas to przecież tylko walczy o swoją wolność i tak dalej, i tak dalej, mają pełne prawo robić to, co robią. I myślę, że warto tutaj przytoczyć taką dość trafną obserwację Jonathana Haidta, amerykańskiego psychologa. Ci, którzy oglądają Wojnę Idei, to na pewno go kojarzą, który w takim y, Komentarzu ogólnym na temat stanu debaty publicznej w Stanach Zjednoczonych podawał właśnie relacje palestyńsko-izraelskie jako przykład, to znaczy opinię na temat tych relacji, jako przykład tego, jak obecnie uczy się ludzi bardzo zero-jedynkowego, takiego bezrefleksyjnego patrzenia na rzeczywistość. Bo w Stanach Zjednoczonych, na kampusach uczelnianych zwłaszcza, no to jednoznaczne, bezwarunkowe poparcie Palestyny w tym konflikcie jest elementem wręcz szerszej zmagań kulturowych, tak? To znaczy, jeśli chcesz być politycznie poprawnym, inkluzywnym i tak dalej, to wiadomo, że stoisz po stronie Palestyny, nawet jeżeli nic absolutnie nie wiesz na temat szczegółów tego konfliktu. I Haidt właśnie zwracał uwagę, że dzisiaj bardzo często uczy się ludzi takich, takiej totalizującej perspektywy na rzeczywistość i interpretowania wszystkiego tylko przez jeden pryzmat tej nowej moralności i patrzenie na świat właśnie w optyce władzy i przywileju i przypisywanie na tej podstawie statusu moralnego, że w każdym sporze musi być jednoznaczna ofiara i podły opresor oraz że jeśli tylko jesteś wyżej w hierarchii, jeśli masz jakąś oficjalną władzę, no to wiadomo, jesteś zły, a jeżeli jesteś niżej, jeżeli jesteś postrzegany jako uciśniony, to masz z definicji moralną przewagę, co objawia się w ogóle w obecnej kulturze poprawności politycznej, cancel culture i tak dalej, a stricte w konflikcie palestyńsko-izraelskim, w patrzeniu na niego, no to skoro jest wyraźna dysproporcja siły, no bo jest, Palestyna jest ewidentnie słabsza, jest tym mniejszym graczem, a więc oczywiście, że Palestyńczycy to są ci dobrzy i nie ma miejsca na żadne niuanse, na żaden kontekst, skoro silniejszy jest w konflikcie ze słabszym, to silny, w tym wypadku Izrael, musi być zły, a słaby musi być dobry. A to <laughs> chyba nie do końca tak zawsze działa w prawdziwym życiu, ja mam takie wrażenie. I wiecie, też warto zauważyć, że na przykład u nas, no to z drugiej strony można spotkać też perspektywy, że no skoro Hamas to są zasadniczo islamscy terroryści, no bo, no bo są, no to wiadomo, że ci, którzy z nimi walczą, to muszą być ci dobrzy. A to też jest właśnie no, dokładnie analogiczna interpretacja skomplikowanego tematu przez pryzmat jakiejś jednej pojedynczej perspektywy, nie dopuszczając żadnego szerszego kontekstu. A przecież jak się tak spojrzy na ten temat, to czy to nie jest przypadkiem tak, że każdy ma swoje za uszami i to całkiem, całkiem sporo? I o ile analizowanie i ocena jakichś konkretnych, pojedynczych zdarzeń może ma, mieć tam jeszcze sens, to próba takiego ogólnego zważenia, kto w tym konflikcie ma więcej racji, biorąc pod uwagę, co oni sobie nawzajem od dawna robią, to chyba po prostu nie jest taka całkiem prosta. I ja gorąco polecam sobie przypomnieć odcinek na Wojnie Idei sprzed dwóch lat, gdzie właśnie szerzej omawiany był kontekst tego wszystkiego, co tam się dzieje. Natomiast też tak wam zdradzę taki sekret przy okazji, o którym mało kto dzisiaj pamięta, że nie wiem, czy wiecie, ale nie na każdy temat trzeba mieć koniecznie silnie jednoznaczną opinię, bo wbrew temu, co sugeruje lektura komentarzy na mediach społecznościowych, nie musicie zajmować jednoznacznego stanowiska w temacie tego, co się teraz dzieje. To znaczy, jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś uważa, że ma dobre powody do jednoznacznego i poparcia jednej ze stron, no to proszę bardzo, śmiało, ale zauważmy też, że perspektywa w sumie nie wiem, co o tym wszystkim myśleć, też jest całkowicie uzasadniona, zwłaszcza w tak złożonym i brudnym temacie jak ten.
Następnie Szwecja. Podczas telewizyjnego orędzia szwedzki premier wezwał do walki ze zorganizowaną przestępczością. Ulf Kristersson do pacyfikacji gangów chce wykorzystać wojsko. W tej sprawie ma rozmawiać z dowódcami policji i armii. Czwartkowe wystąpienie szefa rządu było pokłosiem eskalacji przemocy na ulicach szwedzkich miast. Tylko w samym wrześniu w wyniku strzelanin oraz eksplozji materiałów wybuchowych zginęło w tym kraju łącznie dwanaście osób, z czego trzy w ciągu ostatniej doby. Wśród zabitych znalazł się osiemnastoletni mężczyzna oraz dwudziestopięcioletnia kobieta bez żadnych powiązań z, gang- z gangami, w ogóle przypadkowe osoby. Premier zwrócił uwagę na zaostrzenie polityki migracyjnej jego rządu, czego efektem ma być mniejszy napływ imigrantów do Szwecji. Zmieniają oni również politykę bezpieczeństwa. Od pierwszego października możliwe ma być prewencyjne stosowanie podsłuchu przez policję. W orędziu Kristersson powiedział, że spotka się w piątek z szefem policji i naczelnym dowódcą wojska, aby zobaczyć, w jaki sposób siły zbrojne mogą pomóc policji w walce z gangami. To jest ogólnie bardzo ciekawe, bo młodzi, nie wiem czy pamiętają, ale jeszcze w latach dziewięćdziesiątych kraje skandynawskie to był taki efemeryczny koncept miejsca, w którym wszystko jest dosko- doskonale działa, tam jest bezpiecznie, ludzie nie zamykają domów na noc, ani samochodów na parkingu i że wszyscy są dla siebie mili i tak dalej. I no chyba nie do końca już ten obraz jest prawdziwy. Nie wiem, czy kojarzycie, ale po internecie chodzą takie memy, tam, że w cudzysłowie Szwecja upadła, oraz takie naśmiewanie się z tych memów, że haha, tyle, tyle jest straszenia, że co chwilę, że Szwecja upada, a cały czas stoi przecież i, i kraj normalnie działa. I y, wiecie, no oczywiście, że Szwecja nie upadnie, w tym sensie, że instytucja państwa nie przestanie działać, no bo to jest normalny, mimo wszystko funkcjonujący kraj, a upadłe, całkowicie upadłe państwo to była na przykład Somalia jakiś czas temu, nie wiem, czy pamiętacie. Ale z drugiej strony, no to też wiecie, jakby w Polsce na przykład za dwadzieścia lat okazało się, że trzeba wysyłać wojsko do walki z gangsterami, że strzelaniny na ulicy czy ataki granatami w biały dzień to jest coś, co się po prostu czasem zdarza, że liczba gwałtów kilkukrotnie wzrosła, że człowiek się boi wyjść nocą z domu, a kiedyś się nie bał. No to co, to powiedzielibyśmy, że wszystko jest okej, bo przecież ogólnie państwo wcześniej czy później sobie z tym jakoś poradzi? Czy może jednak coś, jakiś element tego kraju, tej kultury upadł i se rozbił ryj? I nawet jak się podniesie, to już z twarzy będzie może wyglądał troszkę nieco inaczej niż dotychczas. Następnie. Największa księgarnia internetowa w Niderlandach, bol kropka com, sprzedaje setki książek napisanych przez sztuczną inteligencję. Informuje w piątek rozgłośnia B N R. Dotyczy to głównie przewodników turystycznych, językowych i książek kucharskich, ogólnie poradników. Według B N R po analizie wybranych akapitów jasno wynika, że zostały one napisane ze stuprocentową pewnością przez A I. Chatbot tworzy nie tylko e-booki, ale także wersje papierowe i ich ceny wahają się od kilku do kilkudziesięciu euro. Autor audycji w B N R twierdzi, że na przykład ChatGPT jest w stanie przygotować książkę w kilka minut. Bol kropka com twierdzi, że nie dysponuje informacjami w sprawie liczby sprzedawanych tytułów, które powstały przy pomocy sztucznej inteligencji. Firma przekazała, iż nie podejmuje żadnych działań, ponieważ jest to początek nowego problemu. Tymczasem agencja Reutera poinformowała niedawno, iż Amazon został zalany książkami, które napisała lub narysowała sztuczna inteligencja. To jest niesamowicie ciekawe, bo zwróćcie uwagę, że tak naprawdę Jest to temat dotykający optymalizacji biznesu, który dotychczas polegał na oddolnej ludzkiej kreatywności. I podejrzewam, że przynajmniej póki co książki takie mogą nie być dokładnie tej samej jakości i że pewnie nawet ostatecznie nie będą się tak samo dobrze sprzedawać jak książki pisane przez ludzi, a na pewno nie jak dobre książki pisane przez ludzi, nawet na takie tematy poradnikowe, no bo zaznaczmy, no właśnie, to nie są żadne powieści, prawda, tylko właśnie poradniki, ale co z tego, <laughs> że tak powiem, skoro koszt i czas ich wytworzenia jest wielokrotnie niższy. A dodatkowo przecież wcale nie muszą zastępować najlepszych z najlepszych, wystarczy, że zastąpią całą resztę. Bo jak pewnie podejrzewacie, duże wydawnictwa potrzebują, że tak powiem, ciągłego napływu nowych tytułów. Niekoniecznie samych bestsellerów, niekoniecznie najbardziej znanych autorów, tylko większość sprzedawanych przez duże wydawnictwa książek no ostatecznie okazuje się przeciętna i przeciętnie się sprzedaje. I może się po prostu okazać, że takie duże wydawnictwa będą sobie same generować takie w cudzysłowie niskopoziomowe książki i nie będą potrzebować w ogóle nowych, małych autorów, którzy przychodzą do nich z jakimś pomysłem w takiej dziedzinie, no bo z ich strony, z ich perspektywy, po co mamy dawać mu szansę, skoro i tak wydajemy setki książek rocznie i kolektywnie rzecz patrząc, możemy osiągnąć podobną sprzedaż marginalnie niż, znacznie wielokrotnie niższym kosztem. I dzięki sztucznej inteligencji, właśnie dzięki sztucznej inteligencji. I pytanie brzmi, ilu czytelników takich książek się zorientuje? Bo podejrzewam, że nie wszyscy. Podejrzewam nawet, że większość się nie zorientuje, skoro dopiero te jakieś analizy trzeba było przeprowadzać, żeby ten temat wypłynął. I tak ogólnie myślę, że przed podobnymi kwestiami właśnie będą wstawać wkrótce różne korporacje w najróżniejszych dziedzinach. Czy przypadkiem nie możemy bardzo dużo oszczędzić, odcinając udział ludzkiej twórczości, ale nie tej z samego szczytu, tylko szeregowych, niższych, dopiero zaczynających na przykład twórców. Bo wiadomo, że nikt nie zastąpi rozpoznawalnych nazwisk, autorów, których się wydaje, bo są rozpoznawalni i tak dalej. Chociaż w sumie jakby się nad tym zastanowić, to czy to nie byłoby, czy to na pewno byłoby dziwne, gdyby się za parę lat na przykład okazało, że niektóre kolejne książki uznanych autorów zostały właśnie napisane bezwysiłkowo przy pomocy A I? Kto wie? W ogóle żyjemy w czasach absolutnie galopującej rewolucji technologicznej, codziennie nowo, dzieją się nowe, fascynujące rzeczy. Fajnie, tylko żebyśmy sobie, obyśmy sobie nie zrobili więcej krzywdy niż to konieczne przy okazji tego wszystkiego. Następnie ciekawostka z Niemiec. Ustawa o ochronie informatorów, czyli sygnalistów, nakłada na firmy w Niemczech obowiązek tworzenia punktów zgłaszania przestępstw. Według niemieckich mediów taki system zachęca obywateli do donoszenia na innych. Uwagi będzie można zgłaszać anonimowo, a fałszywe donosy mają pozostać bezkarne. W Niemczech powstaje nowy system do zgłaszania ludzi. Ustawa o ochronie sygnalistów nakłada na firmy obowiązek tworzenia punktów zgłaszających przestępstwa. Od lipca około dziewięćdziesiąt tysięcy firm i, insty- i tysiące instytucji publicznych muszą stworzyć tak zwane punkty raportowania. Za nieutworzenie takiego organu firmie może grozić nawet do dwudziestu tysięcy euro kary.
Zgodnie z ustawą firma, która zatrudnia powyżej czterdziestu dziewięciu pracowników, ma obowiązek utworzenia takiego punktu. Donosy o wszelkich nieprawidłowościach zaobserwowanych w pracy można składać w formie pisemnej, ustnej lub telefonicznej w takim punkcie. Eksperci, w tym na przykład historyk Hubertus Knabe, piszący dla Die Welt, ostrzega, że takie postanowienia mogą zatruwać klimat społeczny, a także przyczynić się do państwa niesprawiedliwych. Obawy są tym większe, że zgłaszane przestępstwa może wyglądać jak zwykłe donosicielstwo, zgłaszanie tego przestępstwa, ponieważ zgłoszeń można dokonać właśnie anonimowo, a za fałszywe donosy, jak już mówiliśmy, nie grożą żadne konsekwencje. Zgłoszenie od donosu często dzieli tylko jeden mały krok. Każdy, kto oskarża przełożonego czy kolegę z pracy o przestępstwo, ale boi się zgłosić sprawę na policję, często ma ku temu powody prywatne, zaznaczył Welt. Portal dodał, że takie postępowanie przypomina czasy trzeciej Rzeszy, w których wiele osób wolało kontaktować się z N S D A P, a nie z policją. Niemieckie media podają, że oprócz punktów zgłaszania przestępstw powstać mają także zewnętrzne biura sprawozdawcze działające na szczeblu rządów federalnych i stanowych. Organy te powinny zajmować się otrzymanymi raportami, a także przeprowadzać dochodzenia z nimi związane. Może to doprowadzić do powstania ogromnego aparatu śledczego, który nie jest zgodny z konstytucją. Podejrzewam, że większość ludzi dostrzega ewidentne problemy z tym rozwiązaniem, ale rozważmy perspektywę przeciwną, popierającą coś takiego, no bo ktoś może pomyśleć, że no przecież trzeba informować o przestępstwach, prawda? Co w tym złego, że ludziom się ułatwia informowanie o tym, gdy dzieje się coś złego. No tak, ale jest przecież bardzo wyraźna różnica pomiędzy, powiedzmy, taką kulturą, że w razie niebezpieczeństwa, w razie nienormalnej sytuacji, z którą nie możemy sobie poradzić, to możesz udać się z tym do władzy, władza ci pomoże, nie powinieneś się tego obawiać, a taką kulturą, która codziennie ci przypomina, hej, może chciałbyś kogoś zgłosić, pamiętaj, że zawsze na to czekamy. Bo organizacja przestrzeni wspólnej, choćby w formie publicznych punktów zgłaszania przestępstw w każdej firmie, no to właśnie przecież może sugerować pewne zachowania, pewne postawy. No bo to pokazuje, że doniesienie do organu ścigania na twojego kolegę to nie jest skutek jakiejś sytuacji granicznej, w której potrzebujemy pomocy państwa, bo sami sobie nie możemy tego rozwiązać, tylko to jest jakiś element codzienności. Sprawa błaha i banalna. Coś ci się nie podoba, masz, urząd czeka na donosy, tak? I wręcz zachęca do śmiałości w tym. Kolejna sprawa jest taka, że jak tutaj opisano, sytuacja będzie taka, że każdy będzie mógł napisać co chce anonimowo, ale żadne konsekwencje nie grożą za nakłamanie na czyjś temat. To znaczy, za takim systemem stoi jakaś ekstremalnie dziecinna wizja ludzkiej natury. No aż trudno mi uwierzyć, bo to już nawet nie trzeba mieć, trzeba nie mieć nawet nie tyle za grosz wiedzy historycznej czy socjologicznej, ale w ogóle nawet takiego zwykłego, codziennego ludzkiego doświadczenia, mam wrażenie, trzeba nie mieć. Bo mam wrażenie, że każdy, kto generalnie przebywał kiedyś obok innych ludzi, zdaje sobie sprawę z tego, że odsetek osób, które są gotowe do złośliwego zatruwania życia innym, zwłaszcza gdy mogą to zrobić anonimowo, wcale nie jest taki całkowicie marginalny, mam wrażenie.
Więc ja się w ogóle zastanawiam, jak wyglądał proces decyzyjny prowadzący do tego pomysłu, jakim cudem to przeszło, kto to zatwierdził. I to jest już, mam wrażenie, kolejny przykład takiego kompletnego rozerwania, oderwania decyzji politycznych, organizacji przestrzeni publicznej od normalnego ludzkiego doświadczenia, że to się już w ogóle nie styka. Bo to jest pomysł, który, no nie wiem, może mógł wyglądać dobrze na, pa- na kartce papieru, jeżeli ktoś za długo się do niego, na, na nim nie przyglądał, nie namyślał. I to jest stworzenie rozwiązań, które chyba tylko po to, żeby były jakieś rozwiązania, a nie po to, żeby komukolwiek było lepiej. Tak przynajmniej to wygląda. Następnie, od pierwszego czerwca tego roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych wprowadził już istotne zmiany w programie Rodzina pięćset plus w kontekście obcokrajowców pobierających świadczenia. To krok mający na celu zwalczanie nadużyć i zapewnienie zgodności z przepisami programu. Przez pierwsze półrocze tego roku ZUS wypłacił obcokrajowcom w Polsce ponad dwa miliony świadczeń w ramach tego programu, co stanowiło około cztery procent wszystkich wypłaconych środków w ramach Rodziny pięćset plus. Warto zauważyć, że aż dziewięćdziesiąt procent tych środków trafiło do obywateli Ukrainy. Od dłuższego czasu pobieranie świadczeń przez uchodźców budziło pewne niejasności, co wywołało konieczność kontroli wypłat zasiłku. Zakład Ubezpieczeń Społecznych podjął działania kontrolne, żeby sprawdzić, czy osoby pobierające świadczenie Rodzina pięćset plus spełniają wszystkie warunki uprawniające do jego otrzymania. W szczególności skupiono się na obcokrajowcach, którzy stanowią znaczną część beneficjentów programu. Jednym z kluczowych aspektów kontroli jest okres przebywania poza Polską. Jak informuje portal bankier kropka p l, tylko od początku czerwca ZUS wstrzymał wpłatę ponad osiemnastu tysięcy świadczeń obywatelom Ukrainy. Warto podkreślić, że kontrola ZUS nie dotyczy tylko obcokrajowców, ale również polskich rodzin. ZUS ma prawo sprawdzić każdego opiekuna prawnego, który pobiera świadczenie na dziecko lub dzieci. W ramach aktualnych przepisów obcokrajowcy tracą prawo do otrzymywania świadczenia, jeśli opuszczą Polskę na okres dłuższy niż jeden miesiąc. Ponadto, jeżeli osoba ta mimo pobytu za granicą nadal popiera świadczenie, narusza przepisy programu. I w takiej sytuacji ZUS ma prawo żądać zwrotu nienależnie pobranych środków wraz z odsetkami, ale w praktyce wyegzekwowanie takich pieniędzy jest praktycznie niemożliwe. I to w ogóle ten temat zahacza tak szerzej o debatę na temat pomocy socjalnej dla imigrantów z Ukrainy w Polsce i jak zwykle w tego typu tematach mam wrażenie, że najczęściej możemy usłyszeć takie absolutnie skrajne postawy w stylu no co ty tam zlikwidować socjal dla Ukraińców, ty chcesz, żeby dzieci były głodne czy coś takiego, albo żadnego socjalu dla obcych, bo oni okradają polski naród, coś tam, coś tam. Ale no to przecież wcale nie jest chyba takie całkiem jednoznaczne, jeśli się odrobinę nad tym zastanowimy. Po pierwsze, ci Ukraińcy przecież płacą tutaj podatki i to nie mało podatków. I tak w ogóle to może przecież by, byśmy chcieli, żeby oni tu sprowadzili się z całą rodziną i wychowali tutaj dzieci i tak dalej. Może my potrzebujemy czegoś takiego. Ale przecież no, warto zauważyć, że to jeszcze nie znaczy, że podpinanie ich do programów socjalnych to jest najlepszy i oczywisty pomysł, prawda? Bo to nie wynika jedno z drugiego automatycznie. W sensie to nie jest po prostu taki prosty temat. Bo zauważmy, że takie programy jak pięćset plus nie były projektowane z myślą o dużej populacji migrantów mieszkających w Polsce. Więc no chyba być może warto pomyśleć o jakimś przebudowaniu ich tak, aby po prostu były adekwatne do obecnej sytuacji. Zaczynając no właśnie chociażby od egzekwowania już istniejących przepisów. No na przykład tego, że jak ktoś wyjechał z Polski, no to w sumie niby z jakiej paki ma nadal otrzymywać polski socjal. To chyba jest całkiem zrozumiałe. No i do tego, wiecie, dochodzą takie ewidentne dziury w systemie obecnym, takie jak to, że każdy Ukrainiec, który pracował w Polsce chociaż jeden dzień i przekroczy sześćdziesiąt albo sześćdziesiąt pięć lat, może dostać tu emeryturę. No to znaczy, że praktycznie każdy Ukrainiec, który choćby, nie wiem, przyjechał tutaj na wakacje do pracy, już nabywa prawo do bycia utrzymywanym przez przyszłe pokolenia Polaków. No co w świetle nadchodzącej katastrofy demograficznej brzmi jak taki średni pomysł, prawda? Więc przebudowanie tych systemów, tak żeby załatać takie dziury, chyba jest uzasadnione. I to jest w ogóle coś, co dotyka nowego, chyba rozkręcającego się problemu w Polsce. I to jest na przykład coś, co w Szwecji <laughs> notabene od lat jest już poruszane, że w ogóle do funkcjonowania jakiejkolwiek redystrybucji w obrębie państwa, na przykład programów socjalnych, ale nie tylko, musi istnieć pewien poziom spójności narodowej, bo jak go nie ma, to ludzie zaczynają zadawać całkiem zrozumiałe pytania pod tytułem niby dlaczego moje pieniądze z podatków mają być wydawane na tamtych ludzi, z którymi ja nie czuję żadnego poczucia wspólnoty. I to się dzieje nie tylko na płaszczyźnie narodowej, bo wiecie, jedna osoba powie, że ja nie chcę, żeby moje podatki były wydawane na Ukraińców, bo nie wiem, intuicyjnie kojarzą mu się oni jako grupa obca. Drugi ktoś powie, że to jest jakaś ksenofobia, bo ten ktoś akurat ma usposobienie takie, z, które z definicji mu sugeruje pozytywne podejście do obcych i właśnie sympatyzowanie z każdym, kto jest tutaj nowy, ale ten sam ktoś będzie krzyczeć o każdy grosz z budżetu wydawany stricte na katolików w Polsce, bo z nimi nie ma poczucia wspólnoty żadnej. I to nie jest dziwne, to jest zupełnie zrozumiała reakcja. I coraz bardziej, mam wrażenie, mamy to samo na coraz większej liczbie płaszczyzn, tak? Między ludźmi z metropolii, a ludźmi ze wsi. Między ludźmi mającymi dziećmi, a nie mającymi dziećmi. Mie- nawet między kobietami a mężczyznami w niektórych zakątkach internetu można znaleźć takie głosy. I wychodzi po prostu na to, że im bardziej jesteśmy podzieleni, tym trudniej będzie utrzymać jakiekolwiek kolektywne inicjatywy. I co będzie dalej? No, bardzo ciekawe. Dowiemy się niedługo. Kolejno, Ukraina zawiesiła skargi przeciwko Polsce, Słowacji i Węgrom w Światowej Organizacji Handlu i pracuje nad całościowym rozwiązaniem sporu, powiedział w czwartek wiceminister gospodarki Ukrainy Taras Kaczka. Czekamy na potwierdzenie tych informacji, przekazał w czwartek minister rolnictwa Robert Telus. Kaczka zapewnił, że stronie ukraińskiej zależy na znalezieniu konstruktywnej decyzji w ramach całej Unii Europejskiej. Przypomnijmy, że chodzi o blokadę importu, eksportu zboża.
Później Telus mówił, że nie wiemy, co to znaczy, że skarga jest zawieszona, polski minister. My domagamy się wycofania skargi, bo jest ona bezpodstawna i absurdalna. Jak można, że ukraiński rząd składać skargę na polski rząd, że polski rząd pomaga polskiemu rolnikowi? To jest wielki absurd i nasz apel do strony ukraińskiej jest taki, jeżeli chcemy poprawić warunki naszych relacji, to skarga powinna być po prostu wycofana, a nie mówić o jakimś zawieszeniu, zaznaczył Telus. Dodał, iż Polska nie ma jeszcze potwierdzenia z W T O, że zawieszenie skargi ze strony Ukrainy zostało już złożone. Pytamy też pana wiceministra Kaczki, co to znaczy zawieszenie. Domagamy się wycofania skargi, a nie zawieszenia, podkreślił szef resortu i rozwoju wsi. Do deklaracji wiceministra gospodarki Ukrainy odniósł się w rozmowie z P A P rzecznik rządu Piotr Meller. Miller. Od samego początku podkreślaliśmy, że złożona skarga nie ma absolutnie żadnych podstaw prawnych i faktycznych, budziła słuszne oburzenie opinii publicznej w Polsce. Deklaracja zawieszenia skargi jest niezbędnym krokiem, ale oczekujemy dalszych konstruktywnych działań ze strony Ukrainy w zakresie wypracowania właściwych relacji w sprawach rolnych. I pytanie, co to znaczy, że skarga jest zawieszona, no to po prostu znaczy to, że Ukraina stara się wycofać z tego wszystkiego z twarzą. Ale ogólnie no to chyba po prostu dotarło do Kijowa, że troszeczkę przesadzili w tym temacie. I ja zwracam na to uwagę, bo być może pamiętacie jeszcze te dwa trzy tygodnie temu, to był najważniejszy temat w polityce i masa ludzi krzyczała, że to jest koniec, będzie eskalacja relacji, coś tam jeszcze. A tutaj wychodzi na to, że chyba jednak, tak jak mówiłem dwie prasówki temu, jak być może pamiętacie, politycy się posiłowali trochę na rękę, ale nikt nie będzie się obrażał teraz, tylko będzie powrót do business as usual. Czasami wystarczy zaczekać. No i to tyle. W sklepie zależy kropka p l pojawił się kubek z wzorem z najnowszej koszulki. Jeżeli komuś się podobają tego typu wzory, to tradycyjnie zapraszam do zajrzenia. Link poniżej. A link do bonusowej części prasówki dla patronów te również jak zawsze jest w opisie. I do usłyszenia. Hej! Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.